Witajcie! Ten wykład dotyczyć będzie funkcji językowych, a konkretnie trzech typów funkcji. Po pierwsze, przepraszanie. Po drugie, przyjęcie przeprosin. Po trzecie, udzielanie rady. Na początek dialog, w którym znajdziecie przykłady tych funkcji. I'm very sorry I wasn't at your birthday last week. Oh, that's all right. What happened? My guinea pig got ill. She stopped eating. I don't have a clue what's wrong with her. If I were you, I'd visit a vet. Well, I think I'll give her some vitamins. My advice is, think about a vet. It might be something serious. Okay, I will. Spójrzmy teraz na przepraszanie oraz przyjęcie przeprosin. Jeżeli chodzi o to pierwsze, to w dialogu usłyszeliśmy I'm very sorry, czyli bardzo przepraszam, czy bardzo mi przykro. Inne opcje to forgive me, czyli wybacz mi, albo I want to say sorry, czyli chcę przeprosić, czy też I do apologize, czyli naprawdę przepraszam. Jeżeli chodzi o przyjęcie przeprosin, to w dialogu usłyszeliśmy oh, that's alright, w porządku, oraz inne opcje, czyli it doesn't matter, nic nie szkodzi, albo never mind, nic się nie stało, nie przejmuj się. Przyjrzyjmy się teraz, w jaki sposób możemy udzielić rady w języku angielskim. W dialogu pojawiły się następujące zdania. If I were you, I'd visit a vet, czyli gdybym był tobą, poszedłbym do weterynarza. To oczywiście drugi okres warunkowy. W dialogu zobaczyliśmy również następującą wypowiedź. My advice is think about a vet, czyli radzę ci, pomyśl o weterynarzu. Jakie jeszcze inne możliwości możemy zastosować? Na przykład czasownik should, czyli powinieneś. Spójrzcie na te przykłady. I think you should go to a vet, czyli myślę, że powinieneś pójść do weterynarza. Albo you should be more careful, powinieneś być ostrożniejszy. Czy też you shouldn't go there, nie powinieneś tam pójść. Możemy również użyć trybu rozkazującego. Spójrzcie. Don't stay at home, go to a vet. Nie zostawaj w domu, idź do weterynarza. To tyle, jeżeli chodzi o te funkcje. Zróbcie kilka ćwiczeń i do zobaczenia w kolejnym Edukaście.